Zmiana w zasadach.
New rules, we got new rules.
Skoro to finał, oba kocury dostaną po półtorej minuty.
Being that's championship round, each of these cats, they get a minute and a half apiece. I don't know what's gonna happen.
Nie wiem, czego się spodziewać.
You ready?
B-Rabbit?
You know what to do?
Wiesz, co robić.
D J, kick that shit.
D J, zakręcaj.
Now everybody from the three one three, put your motherfucking hands up and follow me.
Uwaga wszyscy z tego miasta. Podnieście ręce i zacznijcie klaskać.
Everybody from the three one three, put your motherfucking hands up.
Uwaga wszyscy z tego miasta. Podnieście ręce.
Look, look.
Patrzcie.
Now while he stands up, notice that this man did not have his hands up.
Stoi jak kołek. Nie podniósł łap w górę ciołek.
This free world's got you gassed up.
W tym Free World stał się matołem.
Now who's afraid of the big bad wolf?
Kto się boi wilka złego?
One, two, three, into the four.
Raz, dwa, trzy, mamy czwartego.
One pop, two pop, three pop, four.
Jeden Tupak, drugi, trzeci, czwarty.
Four pop, three pop, two pop, one.
Jest ich więcej. Jakieś żarty.
Your pop, he's pop, no pop, none.
Są następni, ale ściema. Bo Tupaka już nie ma.
This guy ain't no motherfucking M C. I know everything he's about to say against me.
Nie straszy więcej mnie.
I am white. I am a fucking punk.
Wiem, co powiedzieć o mnie chce, że jestem biały.
I do live in a trailer with my mom.
Biedę klepię i z matką mieszkam w przyczepie.
My boy Future is an Uncle Tom.
Mój brat Future jest czarny jak jagoda.
I do got a dumb friend named Cheddar Bob who shoots himself in his leg with his own gun.
Mam głupiego kumpla, co sam postrzelił się w nogę.
I did get jumped by all six of you chumps.
Twój gang mi wczoraj złoił tyłek.
And Wink did fuck my girl.
Wink przeleciał mi dziewczynę, ale od tego nie zginę.
I'm still standing here screaming fuck the free world. Don't never try to judge me, dude.
Nie próbuj mi podskakiwać, bo ci się nie dam kiwać.
You don't know what the fuck I've been through. But I know something about you.
Dobrze znacie tego cioła?
You went to Cranbrook.
Chodzi do Cranbrook, to prywatna szkoła.
That's a private school. What's the matter, dog?
Co, jest ci wstyd?
You embarrassed? This guy's a gangster.
Ma na imię Clarence.
His real name's Clarence.
Znowu zgrzyt.
And Clarence went to home with both parents.
Clarence oboje ma rodziców, a tu przyłazi, żeby pobrykać.
And Clarence's parents have a real good marriage. This guy don't want to battle.
Sam nie weźmie mnie na glany, bo gangster z niego farbowany.
He's shook, cause ain't no such thing as white crooks. He's scared to death. He's scared to look in his fucking yearbook.
Chyba padnie, gdy na zdjęciu źle wypadnie.
Fuck Cranbrook.
Jesteś na dnie.
Fuck a beat. I go a cappella.
Chrzanie podkład, lecę a cappella.
Fuck a Papa Doc.
Chrzanie Papedoka, czas, przyczepę i wszystkich was.
Fuck a clock. Fuck a trailer. Fuck everybody.
Wisi mi, co powiecie.
Fuck y'all if you doubt me. I'm a piece of fucking white trash.
Jestem dumny, że jestem białym śmieciem.
I say it proudly. Fuck this battle.
Mam gdzieś tę bitwę i zaraz stąd idę.
I don't want to win. I'm outie. Here, tell these people something they don't know about me.
Nie powie o mnie nic, czego już nie wiecie. Papa Doc, co ty na to? Półtorej minuty. Jazda!
Mamy nowego mistrza. B-Rabbit górą. Spadamy. Chrzanić Free World. Detroit rządzi. To mój kumpel. Co dalej?